Hejka kochani, dzisiaj mam dla Was trochę nieco inny filmik. Jako że po śniadaniu mam zamiar wybrać się na krótki spacer, to sobie postanowiłam, że może Wam to nagram i zobaczycie mniej więcej, w jakich okolicach mieszkam. Tylko najpierw muszę sobie zjeść śniadanko i muszę Wam powiedzieć, że moim ostatnim uzależnieniem co do śniadań to jest miód. Totalnie uwielbiam na tych wakacjach jeść miód. Tosty z miodem, kanapki z miodem jem non stop. A że nie jem słodyczy, to ten miód jeszcze bardziej mi smakuje, wiadomo dlaczego. No i tak. To może ja sobie najpierw zjem i wtedy wyruszymy w trasę. Ja już jestem po śniadanku i jeszcze przed wyjściem chciałam Wam pokazać mój dzisiejszy outfit. Zwykłe jeansowe ogrodniczki, jakieś naszyjniki, czarna bokserka i tak na luzaczku sobie wyjdziemy. Lubię takie luźne rzeczy, swobodnie się wtedy człowiek w nich czuje. No i tak, no to idziemy. A więc tak wygląda mój ogród. Tutaj dużo kwiatów, bo mama lubi. I my idziemy sobie tutaj. Kwiatki. Wierzba, która niedawno była obcinana. Tutaj mamy basen. Ciekawe, czy jest ciepła woda, to bym się dzisiaj wykąpała. I tutaj taki domeczek strasznie ogromny. Ja mieszkam sobie na poddaszu. Tutaj garaż. Tutaj mamy mojego Azorka. Co, Azorek? O, stary koniusz. <laughs> Okejka. My będziemy szli tam na te pagórki. Muszę Wam powiedzieć, że strasznie uwielbiam przyrodę i najlepiej mi się właśnie spaceruje po takich polach, łąkach. Jest tak przyjemnie. Można się fajnie odstresować. I lubię takie samotne spacery. Szczególnie z aparatem można też przy okazji jakieś fajne foteczki zrobić. Ostatnio chciałam zrobić zdjęcia bocianom, to normalnie przede mną uciekały, nawet jak siedziały sobie na dachu. Nawet wtedy mi uciekły, kurczę. A raz nawet szły po drodze. Takie młode dwa bociany. No to wtedy mi się udało, bo mama mnie zawołała i było super. Idziemy sobie tędy. Jeszcze trochę drogi nam zostało. Jak widzicie, mieszkam sobie na wsi.
Tam mój domeczek. Muszę wam powiedzieć, że fajnie jest mieszkać na wsi. Spokojnie. Nie ma jakichś tirów, huków. Ale pewnie z czasem, jak pójdę na studia, to to się zmieni, ale lepiej o tym nie myśleć. I sobie idziemy. Jak dojdziemy tam na pagórek, to wam pokażę z daleka okolice, bo są ładne widoki. Ktoś chciał, żebym nagrała my morning routine. Bardzo bym chciała, ale po prostu nie mam żadnego statywu. Mój statyw to jest taki improwizoryczny i po prostu daję sobie jakieś pudełka na krzesła i wtedy sobie ustawiam lustrzankę. Muszę wam powiedzieć, że trochę niewygodnie tak z lustrzanką iść, bo jest trochę ciężko, no ale nie mam mniejszego aparatu, więc spoko. Jakoś się już przyzwyczaiłam. Już dochodzimy do tych pagórków. Już dochodzimy do tych pagórków. Tutaj widzicie, nie wiem czy widać, tam są trzy krzyże i to jest Góra Trzech Krzyży się nazywa. Jeszcze nie byłam tam na wakacjach, muszę się wybrać z bratem czy z mamą. Bo fajnie tak czasem sobie wyjść. No i my idziemy tam, gdzie ta kapliczka, stamtąd wam właśnie te widoki pokażę. Więc wyszłam już na pagórek. Uwielbiam przyrodę, po prostu jest tutaj pięknie. Sami zobaczcie. Takie widoczki. Tam gdzieś mój dom, jak go w ogóle możecie zobaczyć. Łąki, kwiatki, po prostu cudownie. No i tam jest ta góra Trzech Krzyży. Tam. Tutaj jakaś kapliczka, wiecznie zamknięta. No i fajnie, muszę tu przyjść chyba sobie na jakąś sesję. Tak wygląda moja okolica, jak możecie zobaczyć. No i chyba wracamy. Muszę wam powiedzieć, że zapowiada się strasznie gorący dzień. Już jest strasznie gorąco, a jest dopiero nie wiem, która godzina. Ale jest wcześnie. Więc ja już wróciłam ze spaceru. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, to dawajcie łapki w górę i mnie subskrybujcie. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie vlogi i czy chcielibyście ich więcej. I do następnego filmiku. Pa!